Przedstawiamy dwie metody dodawania i odejmowania wektorów o różnych kierunkach. Metoda pierwsza jest nazywana metodą równoległoboku. Aby dodać dwa wektory, należy przesunąć je równolegle, tak aby miały wspólny początek, a następnie zbudować równoległobok oparty na tych wektorach. Wektor C jest sumą wektorów A i B. Ma długość równą długości przekątnej równoległoboku i wspólny początek z wektorami A i B. Metoda druga jest nazywana metodą trójkąta. Przesuwamy równolegle wektor B, tak aby jego początek znalazł się w końcu wektora A. Wektor C, który jest sumą wektorów A i B, łączy początek wektora A z końcem wektora B. Różnica wektorów A i B to suma wektora A i wektora przeciwnego do B. Metoda równoległoboku. Rysujemy wektor przeciwny do wektora B i budujemy równoległobok oparty na wektorach A i minus B. Wektor C, który jest różnicą wektorów A i B, ma długość równą długości przekątnej równoległoboku i wspólny początek z wektorami A i minus B. Różnica wektorów A i B to suma wektora A i wektora przeciwnego do B. Metoda trójkąta. Rysujemy wektor przeciwny do wektora B i przesuwamy go tak, aby jego początek znalazł się w końcu wektora A. Wektor C, który jest różnicą wektorów A i minus B, łączy początek wektora A z końcem wektora minus B.